Nie wolno było wejść nawet.
Ale
No, tu byłem.
Zbyszek, jak ja teraz słyszę, że mówią, że bocznym wejściem się chodzi, a my chodzimy głównym wejściem.
Chłopaki, wy jesteście z rocznika Marcjanny?
Kogo? Nie z jednego.
No bo ja mam Marcjanna, to była na Danusia i dlatego takie, no przecież.
A tak. Tak. No mniej więcej.
Danka.
No.
Mniej więcej z jednego.
Jednego. Rok wcześniej.
Tylko ona jest ten, 12 lat młodsza.
Rok wcześniej. Dwa.
Zobaczcie, jak wygląda.
No, zawsze ładne dziewczyny chodziły.
No ale tak ładna jak Marcjanna to się rzadko zdarza. Powiedzcie mi jedną rzecz. Jakie to uczucie po latach? Bo rozumiem, że wcześniej Ale rzadko.
Byliśmy. Byliśmy wcześniej. 26 lat temu.
<laughs>
Tak, tamta jest pani dyrektor, tak. Obecna pani dyrektor, tak.
Cześć, chłopaki.
Dlaczego nie przyszła? Nie wiem.
Kolega 73 skończył, ja 72. I nowym programem ja pierwszy rocznik, który był po ósmej klasie. Po ósmej klasie przyszło i było liceum.
Aha, ty byłeś pierwszy po ósmej.
Po pięcioletnim technikum było liceum czteroletnie, liceum ekonomiczne. Ale uzyskiwaliśmy tytuł prawo technika ekonomicznego.
Pan dyrektor Kulpa, absolwent nasz, to jest Urząd Pracy.
Panie Adamie, pan też jest absolwentem?
Niestety nie.
No niestety, to widać braki w wykształceniu. U mnie to samo.
Także są. Nie, ja bym nie poznała Iryny. No i ja ciebie też nie, dopiero później. Ty mówisz, nawet 10 lat do tyłu to jest po 36 latach.
Moje skarby przyjmują gości. Spodziewacie się dużo gości?
Tak.
Tak? Absolwenci?
Tak?
Znaczy od razu widać, bo pani jest ubiegłoroczną absolwentką.
Chciałabym.
Nie, poważnie pytam, ubiegłoroczną?
A gdzie tam?
Bo twarz znajoma, 2 lata temu, tak.
Była na 25-leciu.
Skąd państwo przyjechaliście?
Do Śląska.
Ze Śląska? A dokładniej? Nie, nie
Jastrzębie Zdrój.
Jastrzębie Zdrój.
Jastrzębie Zdrój.
Tak.
Dziecko moje się tam urodziło, a ja mieszkałem całe lata w Rybniku.
No to
Czyli znamy teren.
Przyjechałam z Krakowa, jestem absolwentką, mówić?
No jasne.
Jestem absolwentką roku 1972-76, profesor Janiny Cieślak. W szkole wspominam nieprawdopodobnie miło. Po ukończeniu szkoły dostałam się bez problemów na Akademię Ekonomiczną. Ukończyłam Akademię Ekonomiczną. Pracuję w Wydziale Podatków Pośrednich Izby Administracji, Krajowej Administracji Skarbowej w Krakowie.
O matko, to tutaj będę musiał zastanowić się nad rachunkiem. Ma pani na imię?
Jadwiga.
Dobrze.
Nazywam się Starosta.
Starosta?
Tak.
No, to nazwisko piękne.
My już teraz to nie dojdziemy do tego internatu.
Dziewczyny, powiem wam, że jesteście absolwentkami.
Tak? Oczywiście.
No to szkoła ma najładniejsze absolwentki na świecie.
Bardzo dziękujemy, ale myśmy to wiedziały. Ale myśmy to wiedziały.
Dlatego wybrałyśmy tą szkołę.
Ale to znaczy, może wiedziałyście, ale teraz macie już to udokumentowane.
No tak, no tak.
Super, a cieszymy się bardzo.
Który rocznik?
83. Kończyłyśmy.
Niemożliwe. Niemożliwe, żebyście miały tyle lat.
Też tak myślimy.
No to dziękujemy.
W 95 żeście zaczynały, nie kłamać.
Szkoła Tak.
Jesteś absolwentem tej szkoły.
Tak, oczywiście.
Skończyłeś kiedy?
W 98, równo 20 lat
20 lat temu. Kolega?
Też.
Razem chodziliście.
Razem do klasy.
20 lat.
Okrągła rocznica.
Kurde, jesteście młodymi ludźmi, to jednak czas robi swoje.
A jednak starymi.
Przyjemnie jest wrócić?
Mama idzie, absolwentka.
Pani to jest mama.
Też absolwentka.
Nie?
Jasne. Tym, że ty działasz skuteczniej. Fotografuję was. Wy jesteście rocznik 99, 2015?
Nie, 89, 93.
Przestańcie. Który?
93. 93 kończy.
93.
Tak.
Z koleżankami.
Powiedział 8, 9, 9, 3.
Nie, to jest niemożliwe.
No, my wiecznie młode.
To tylko ja się starzeję.
Nie, my wiecznie młode.
Który rocznik?
My kończyliśmy w 94.
94.
Tak, to jest 24 lata po odejściu ze szkoły.
<laughs> Nikt nie uwierzy, jak ja to puszczę do netu.
I przyszły trzy osoby z klasy.
Nikt nie uwierzy, że jesteście z tego rocznika, powiedzą 2016, 17. Przełom.
Jak przełom, jak teraz.
Przełom 16, 17. Szukajcie w swoich rocznikach, czyli tu.
Nie, no my już jesteśmy...
To zieloną torebeczkę?
Panie dyrektor, możemy na sekundkę?
Tak?
Czy panu się bardzo spieszy?
Nie, pan zostaje przecież.
Ja zostaję.
No to proszę tu do nas.
Całą noc mamy.
Proszę tu do nas, bo ja z panią dyrektor spytać o jedną rzecz.
Mamy całą noc.
Poznałam od razu, ona musi mieć ze mną zdjęcie.
Tym bardziej, że ja nie robię zdjęć.
To była moja ulubiona nauczycielka od polskiego.
Jakże mi miło, tym bardziej, że...
Jestem pod padziocha, bo znowu ktoś mi zrobi zdjęcie i będzie pokazywał później.
Tak?
Podpisał pan
Zgodę na wykorzystanie wizerunku. Nie wiem, czy pan jest tego świadomy.
Możesz powtórzyć to, co powiedziałaś?
Ja cały czas jestem świadomy.
Nie, powtórz to, co
Że to była moja najbardziej ulubiona nauczycielka od polskiego. Po prostu płakałam bardzo, że
No jak patrzę, to moja też by była.
Najbardziej ulubionym nauczycielem od języka polskiego to był Adam, pan profesor Adam Kulesza.
odeszła od nas. Nieprawda.
I proszę mi tego...
Zależy w którym roku.
No właśnie. A najbardziej przeżywałam, że nam ją zabrali w pewnym momencie, prawda?
Bo pani profesor wróciła z Ameryki.
Mój sympatyczny Józio powie.
Tak.
Dobrze, dyrektorze aktualny, powiedz mi, żyjesz?
No jeszcze żyję, ale nogi mi nie bardzo, a liczyłam, że będę tańczyć, no to może...
Znaczy będziesz tańczyć, nogi odpoczną, tylko powiedz mi, czy żyjesz po tej imprezie?
Muszę się wyszaleć z absolwentami teraz.
Podoba ci się impreza?
Znaczy postanowiłam sobie, że skorzystam po prostu, bo to jest taka niepowtarzalna okazja, naprawdę. To są takie chwile, dla których warto żyć, po prostu. I nieważne ile tam czasu to poświęciliśmy na to, ile trudu nas to kosztowało.
Ostatnia.
Ważne, że są tutaj ludzie, którym jest szkoła nasza bliska, którzy chcą do niej wracać, że takich ludzi się trochę znalazło. I teraz mam nadzieję, że będą się dobrze tutaj bawić, że będą zadowoleni, no, że zorganizowaliśmy to tak, jak tego oczekiwali po prostu.
Znaczy wiesz, ja ci coś powiem. To jest tak, że jak ja patrzę na twarze, to już zupełnie nie jestem w stanie określić, ile te eleganckie, śliczne dziewczyny mają lat.
No i bardzo dobrze.
Zupełnie. Nie.
18
Wy jesteście który rocznik?
W tym roku na pewno się spotkamy tutaj w Odonowie.
9-2. Kończyłyśmy 9-2.
9-2. Czyli za 15 lat będę mógł się z wami umówić, bo będziemy mniej więcej równolatkami.
Będziemy chcieli w tym roku i w przyszłym roku 50-lecie tego ukończenia szkoły spotkać się.
Który rocznik?
69, 1969 rok.
Zazdroszczę to.
A koleżanka który rocznik?
A ja nawet nie wiem.
Ale to Kasia Sasińska.
Tak.
Który?
A tak się zmieniłam? Pani profesor mi zawsze tylko jedno mówiła.
No co?
Marciszewska, ty nie chodź na wagarę. Sasińska, ty możesz, bo łapiesz.
Tak mówiła.
No.
Teraz robotę sfilmować, nawet jeżeli tego nigdzie nie puszczę, to jesteście najbardziej smętnym, szczęśliwym gronem pedagogicznym, jakie w życiu widziałem. Teraz się śmiejecie, bo jest kamera, ale jak nie ma kamery, to wszyscy siedzimy tak. Jak ja siedzę nawet przy kamerze.
Ja myślę, że my jesteśmy najbardziej zmęczonym w tej chwili gronem pedagogicznym.
Zgadza się, masz rację.
A będziemy za pół godzinki pełni
Dobrze, a powiedz mi jedną rzecz. Tak poważnie, kiedy zaczęłyście przygotowania?
Ho, ho, ho. We wrześniu 2017.
Oj, to już znaczy, że długo.
Już długo.
To długo.
I taka prawda.
No i jaki nastrój z oglądania szkoły?
Może być.
Tak jakby to wczoraj było.
Szukamy właśnie miejsc takich nam bliskich.
Które wam się kojarzą z czymś fajnym.
Tak, nam bliskich. Sklepik na przykład chcemy zobaczyć, czy jeszcze jest biblioteka. Takie coś.
Znaczy wspomnienia w szkole mamy umiejscowione w takich miejscach, które nikt by nie podejrzewał.
No No właśnie.
jakiś kąt, jakiś...
Powodzenia, absolwenci.
Ja tak. A to moja Tak, o, można powiedzieć.
Absolwentka z małżonkiem. No.
84, 89 <laughs> rocznik.
Aha.
Proszę o ciszę, bo kamera.
Jak tu jest gwarno.
Na tym zdjęciu wyjdzie tak
Jak tu jest gwarno fajnie.
Dopominała się tutaj.
Pani była pierwszą osobą, z którą rozmawiałem, tak?
Tak.
No i jest pani absolwentką ubiegłoroczną, tak?
Zeszłego wieku.
Skąd państwo przyjechaliście?
Skąd przyjechaliśmy?
Skąd przyjechaliście?
Z Katowic.
Z Katowic? No, czyli kawałek drogi. Większość z nas wyemigrowała kiedyś na Śląsk.
Ja to z Katowic się przyjechali. Z Katowicami jest choć ja go nie znam. Proszę.
Jak będziecie mówić naraz, nic z tego nie wyjdzie.
Ja to jest możliwe, bo...
Ja was wszystkich sfilmowałem, żeby nie było nieporozumień.
Tak.
Buzia tak coś.
Potomni
Wszystkich. Wyjechali ze Śląska. Skąd?
Zabrze.
Zabrze. Dobra, kto jest ze Śląska i mówi mi skąd?
Jo!
Skąd?
Jo!
Skąd? No ale skądże?
Rudy!
Rudy?
Ona jest ruda.
Bo Rud jest wiele.
A ja jestem z Chorzowa.
Skąd?
Z Chorzowa.
No w Krzyżu są, tak? Ale nie, w urzędzie.
Dziewczyny, jesteście tak śliczne, że... Tak śliczne, że gdybym był młodszy, to... Marcjana, Janek wie, że ty tu jesteś?
Wie. A mogę z tobą nie wracać?
Proszę?
A mogę też z tobą wracać?
No.
Pozwala.
Pozwala, że dyskutujecie? O czym?
O prowadzeniu sklepiku.
Tak.
Z panem
To znaczy chciałybyście prowadzić sklepik, czy...
Prowadziłyśmy w szkole.
Prowadziłyście sklepik?
Taką żeśmy działalność prowadzili, że w kraju byliśmy na najwyższym podium, a nie mówiąc już o województwie świętokrzyskim. Także, że cała gama szła. No, także że zdobywaliśmy laury na najwyższym poziomie.
Niesamowita sprawa.
Zyski były.
No dziewczyny, gdybym był 40 lat młodszy, to... A panie o czym dyskutują?
O panu.
Właśnie w tym momencie.
Znaczy, powiem wam szczerze, jesteście jedyną grupą, która myśli o czymś sensownym. Mówi o czymś sensownym. Bardzo dobrze. No i możemy rozwinąć ten temat, proszę bardzo.
No dlatego mówię, że skądś pana kojarzy, ale nie umiem usankcjonować.
Stwierdziłyśmy, że nie ma sensu się oglądać, trzeba się zapisać. Już mówisz, zapisany jest.
No jeszcze tam, bo trzy zostało tam chyba tam do końca lutego.
Przerwię wam i przepraszam, o czym absolwenci rozmawiają?
O dawnych
Wspominamy, jak to takie wspominki między wychowawcą a swoją własną klasą osobistą.
No to powiem ci, że miałeś fajną klasę.
I różne ciekawe rzeczy, które się wydarzały. To są naprawdę miłe wspomnienia.
O których się dowiadujesz teraz, tak?
Nie!
Wszystko było wiadomo.
Wszystko było wiadomo, ale nie wszyscy o tym wiedzieli.
Moje skarby, śliczne jesteście. Trochę stare, słuchaj, trochę są stare dziewczyny, ale śliczne. Na śliczne zgodziłaś się bez mrużenia oka.
Mamy tu taczki jeszcze jedne szkolne.
Sam pojadę. Słuchaj, to jest tak, że one się godzą na pierwszą część, a jak im wypominam, że są stare, wy macie już po 29 lat, to już niestety z górki, no. To już jest To jest z górki niestety.
Całe 29.
Ja jak miałem 29 lat, to się już żegnałem z rodziną.
Ja się dopiero witałem.
Wiem, bo ty później się zdecydowałeś.
Pan nas tu idzie
Co pijecie, dziewczyny, co pijecie? Alkohol. Duże ilości alkoholu, tak?
Do wyboru, do koloru.
Mieszacie?
O, proszę tu jeszcze wrócić tą kamerę, bo reszta mojej klasy.
Nawet się nie przywitały z panem profesorem, naprawdę.
Pedagogów opiekuńczych.